Centralne Biuro Antykorupcyjne. Najnowsze urządzenie PiSu do spraw inwigilacji. Wszystkich i wszystkiego. Klasyczna policja polityczna. CBA będzie instytucją całkowicie polityczną. Jej szef, Mariusz Kamiński, to obok Jacka Kurskiego jeden z najbardziej oddanych żołnierzy braci Kaczyńskich. To właśnie ten odpowiedzialny człowiek, tu, w czasie zadymy Ligi Republikańskiej pod Sejmem, pokieruje jedną z najpotężniejszych instytucji w Polsce. Mariusz Kamiński stanie się szefem instytucji kontrolowanej wyłącznie przez PiS. CBA ma być wyłączone spod kontroli parlamentu. To oznacza również wyłączenie spod kontroli społecznej, a to już pogwałcenie podstawowych praw demokracji. Co będzie mogła policja polityczna PiSu?
Co? Rozmowa kontrolowana. Rozmowa kontrolowana.
Właściwie wszystko. Historia zaczyna się powtarzać. CBA to inwigilacja, podsłuchy, prowokacja, kamery, przeglądanie korespondencji, nawet prywatnej, tej elektronicznej i zwykłej, oglądanie bilingów telefonicznych i nade wszystko zbieranie haków. To nie wszystko. Wszechwładza policji politycznej PiSu ma dopaść także prywatnych przedsiębiorców. I znów sprawdzanie korespondencji, rozmów, kamery, podsłuchy. Wielkimi krokami zbliża się państwo totalitarne. Pod pretekstem kontroli finansowania partii politycznych CBA może też prowadzić klasyczną inwigilację polityków. A zatem każdy, kto idzie do swojego posła, by poskarżyć się na najbardziej palące problemy gminy, miasta czy działaczy PiSu, sam będzie narażony na inwigilację. W końcu policja polityczna Prawa i Sprawiedliwości ma także dobrać się do skóry przeciętnemu Kowalskiemu. Tak na wszelki wypadek może gromadzić i przetwarzać dane osobowe właściwie każdego obywatela polskiego. To naruszenie standardów unijnych. Ale tym się PiS nie przejmuje. Każdy i w każdej sytuacji może być przez CBA nagrany, podsłuchany i wykorzystany. I na koniec, kto będzie pracował w policji politycznej PiSu? Najwierniejsi działacze i sympatycy PiSu. Pracę w CBA dostanie każdy, kto przejdzie rozmowę kwalifikacyjną i trudno przypuszczać, by przechodzili ją przeciwnicy braci Kaczyńskich. Wystarczy mieć średnie wykształcenie. Będzie to więc zbrojna formacja wyznawców prawa i sprawiedliwości w wydaniu Jarosława Kaczyńskiego, powołana do walki z przeciwnikami politycznymi i ideologicznymi.